Siema widzowie, dzisiaj chciałem wam coś pokazać, pewnie się zastanawiacie, czemu tutaj piecyka nie ma, tutaj tyle rzeczy akurat mamy. Tutaj będzie magazyn skrzynek, a tutaj mamy piecykarnię i możemy sobie przypalić nasze itemy. Napiszcie, czy pasuje takie coś, może być. Jakby było na przykład problem z jakimś czymś, myślę, że jak będzie dwadzieścia, tak to będzie git. Mamy dwa diaksy, widzowie. I poczekamy, aż to się nam prze... no wiecie, zrobi. I w tym czasie, no poczekamy, aż zrobi się nam ten, nie złoto, tylko żelazo. Musimy mieć yy, tak trzy żelaza, sześć żelaza i będzie git w sumie. Okej. Dobra, poczekamy widzowie teraz, aż się nam przypali. Dobra, mieliśmy jeszcze cztery sztabki tutaj i ostatnia się przypala. Te tylko dwa węgle się przypaliły. Yy, zgasiłem. O, jeszcze mamy jedno złoto, czyli zobaczcie na mój ekwipunek na dole. Chciałem sobie zrobić nową siekierkę po to, żeby mieć na magazyn ten cały skrzyneczkowy. Możemy dać jeszcze do przepalenia w sumie te całe coś. Tyle wystarczy, bo to jest O P węgiel. Tu jest dwanaście, by trzeba było na oko. I teraz idziemy z naszą siekierką po drewno i będziemy ścinać tak dużo tego drewna, aż zdobędziemy nasz cel. Dużo będziemy mieli zetniętych drzewek przez to. Nie chciałbym tak odległości utrzymywać. Nie możemy biegać, bo mamy mało głodu. A jedzenia nie mamy w Minecrafcie. Także pewnie umrzemy. Jak ja to rozwalam? Dwa bułki.
Nie wiedziałam, że tak się da w Minecraft. O, patek nam wyleciał zamiast dwa bułki. Czekaj, tam jest jaskinia. Nie. Jo, tam jest jaskinia. Nie wierzę własnym oczom, widzowie, tutaj mamy jaskinię. Nie możemy do niej iść, bo jesteśmy wolni i mamy tylko dwa jedzenia. Idziemy od razu szukać. Tam do góry idziemy, bo tam jest zawsze dużo zwierząt. Musimy je zdobyć jedzenie. Okej, mamy pierwsze jedzenie. Widzicie, tutaj musimy trochę więcej ich. Także no. Napiszcie plany, jakie możemy zrobić w następnym survivalu. W tym chciałem dokończyć maga... Dostaliśmy aż trzy z tego. Myślę, że tak w piętnastym odcinku będziemy wyruszać sobie z tych okolic, bo wiecie, no nagrać piętnaście odcinków w takich okolicach to okej, ale więcej to chyba gdzieś jakieś zmiany by się przydały. Widzowie, jak widzicie, to jest taki po prostu krótki filmik. Nie chcę, żeby ten filmik był długi, bo zaraz lecę i tak w kino. Ale mam ścinki. Generalnie nagrywam to o dwudziestej drugiej dziewięć. Widzicie, widzowie, tak się walczy. Techniki walki.
Aha, i tak to się robi. O la la. Oczywiście te drzewka ładnie posadzimy potem, bo nie pozostawimy tak tego. Ale mamy chyba wystarczająco, żeby sobie zrobić w magazynie dużo skrzynek. O kurczę, bardzo dużo. Dwa bułki. Także dużo tego porobimy. Z dwadzieścia skrzyneczek chyba będzie git, co nie? Okej. No, ładowuję to się nam szybko to robimy w miarę. Dobrze. Dwa staki już na to poszły. Poczekaj, mamy coś jeszcze w... Dwa bułki, ale mamy pecha. Chwila. Co? Nic nie straci. Nienawidzę tej gry, co nie? Okej. Także mamy tu wszystko teraz. Dwa bułki, we wish you Christmas. Dwa bułki, we wish you Christmas. We wish you a bu-, dwie bułki. Dwa bułki, Christmas. Symbolem tej serii będzie słowo dwa bułki. O kurde. Możecie mi napisać porady na, w komentarzach, jak szybciej craftować itemy w tej grze. Czemu? Dobra, robimy siedem skrzynek. Mi tam okej. I stawiamy sobie teraz jako podwójną oczywiście, bo to ma być magazyn taki fajny.
No, dwa bułki bym powiedział, dwa bułki. Tą skrzynkę też będziemy musieli przenieść. Czyli odkładamy sobie tutaj jakieś rzeczy, żebyśmy mieli. Tu nasz ekwipunek. Znaczy nie, to się nam przyda w sumie. Ale to możemy odłożyć. Przykładowo co to czarna wełna, to też. To już się nam nie przyda. Znaczy przyda, ale to ten. Początkowo to wygląda tak. Jutro na odcinku czwartym, bo nagrywam to pod koniec czwartego stycznia. Ten. O kurde, czterdzieści siedem. Dobra, tutaj mamy full przepalizni, przepaliznę. Tutaj mamy też sporo. Jak się to tu przypali? Okej, to możemy tutaj już odłożyć w sumie też. Okej. Cyk, cyk, cyk. Musimy teraz rozwalić tą skrzynkę i wszystko, co z niej mamy, wsadzić do tej. Możemy w sumie te itemki też spalać, ale opłaca nam się. Byśmy mieli może dwa bułki. A nie zauważyłem, że ja skrzynkę miałem w ogóle. Ktoś zauważył w poprzednich filmach, że ja tam chowałem skrzynkę? No to sobie ją wezmę. Tak możemy sobie wgłębienie zrobić i tak. Coś jeszcze tu zostało? Na pewno zostało coś. To tą resztkę teraz prześlimy do no, skrzynki dalej, co nie? Patrzcie, ile tu mamy bruku. Na pewno coś wybudujemy z tych wszystkich rzeczy. Planuję, żeby w następnym odcinku udekorować nasz domek, podłogę, dach, ścianę, wiecie. Żeby to było ładniejsze. No to teraz przyda się do następnej skrzyni dawać itemy niepotrzebne. Czekaj, bo my daliśmy tutaj, tak? Te dwadzieścia dwa.
Dobra, tak są. Okej. O, pióra akurat mamy w tamtym miejscu. Pi- pióra? Tak, pióra są. No to tutaj damy. Coś jeszcze powtarzającego się? Chyba nie. Kolejną skrzynkę mamy włożyć. To, to. I okej, mamy tutaj już ustrojoną dużą część, dużą część, du- no w sumie ja dużą, dużą część domu. Może dokopiemy się tędy, wyżej. Zrobimy inne przejście do tego miejsca. O, właśnie tędy. No. Tak sobie. Kurczę. O. Czekaj, no to możemy w sumie teraz tak. Ha. Kurczę, nie to postawiłem. Tu postawimy piecyk. A tutaj świeczki. Jako tako się to buja. Tutaj schodki postawimy, wszystko będzie ładnie, spokojnie, widzowie. Także żegnam was. Pa, pa. E, Także widzowie, ja już to mówię po nagraniu całego filmu i zmontowaniu. Ja nie wiem, jakim cudem nagrałem to, zmontowałem i wrzucam jeszcze w jeden dzień. No, ale jakoś tak. Krótki filmik. Także no. Mam nadzieję, że więcej osób obejrzy krótszy film. Pozdrawiam.